Witamy w Twitchowych wiadomościach. Cosik się dzieje na tym Twitchu i będzie się działo. Rybson zdradza Oliwkę. Suchar ekipą na Giewoncie. Bungee idzie w jego ślady. Gucio gra w piłę. Airel, Szeliga rejże na cesie. Cypek afera pieniężna. Bruce traci współpracę i znowu odnosi się do dramy. To i wiele więcej już dziś. Na start. Kanał TVP na Kiku okazał się być nielegalną piracką retransmisją, a Telewizja Polska robi wszystko, by zbanować gagatków stojących za kanałem. Donieśli do nich widzowie Kikowi, a podniecone portale już pisały artykuły o patoplatformie kradnącej telewizję. Ja pidi. Ogólnie na Twitchu dużo się dzieje, Delord i Suchar krosują z kim się da. Tu randomowe odwalanie szabli.
O, ta jest chyba. Michael Jordan. Dzień dobry.
Tu strzelnica z Shini Bogini. Jakieś pogadanki i podczepianie Katarzyny Paciorek.
No.
No dobra, grają!
Kasiu, mówię tak, Kasiu, jak to jest z tym udarem? Popatrz mi prosto w oczy. No i niestety nie zrobiłem.
Ja pierdolę.
Że nie wiedział, że ona ma zęba, kurwa?
No nie wiedziałem, no ale możemy już o tym nie rozmawiać, w takich rzeczach.
No i jeszcze wrąbanie się na Giewont. W sumie Giewont sam w sobie jest już nieco przeruchany. Suchar już tam wchodzi drugi czy trzeci raz, do tego bez ciasnych dżinów, za co żółta karteczka, bo było obiecane, że kolejny Giewont będzie w ciasnych dżinach. Do tego dopiero co Franio też się wpieprzał na Giewont. Na szczęście content robiła po prostu ekipka. Szarmanckie podrywy Delorda.
Ja nie wiem, co to było. Serio. Wyświetliło mi się na TikToku i stwierdziłam, że to jest to.
Tu jakieś pytanka do NZ-a.
Sądzę o Adamczyku?
No mów.
Muszę się zastanowić. No według mnie Adamczyk to jest najlepszy w Polsce streamer, ale ma taki content, że nie da się wytrzymać będąc streamerem, bo psycha siada, nie? Ale jest zdecydowanie top 1.
No i najwyższe box stop w Polsce.
Ale jeszcze będzie mieć, nie? Waga.
Spokojnie, ja się umiem wspinać.
Teraz box stop.
Box!
Stop! Najwyższe. Najwyższe box stop.
No i Bandura się wkurwił. Nikt inny nie będzie robił najwyższego boxstopa, tylko on ma do tego prawo. Rodzinka Bungee wraz z ich nowym kumplem Isają wpieprzają się na Giewont. Wpieprzcie Wronka wyżej niż wlazł NZ on i tak jest już kaskaderem.
No i najwyższe box top jest dla Bungee. A jak już mowa o nich, to do redakcji doszły donosy, iż Nex CSGO znęca się psychicznie nad krową cycatą Piotrem Szeligą. Faktycznie Piotrula jest non-stop zaczepiany przez pseudokumpli.
Nie wiem gdzie.
Shelly ma defa i smoka. Smoke na bombę.
To drewnem. Co robisz? A czemu ty nie piknąłeś ani nic?
Smoka miałem.
No, gdzie?
No tak, ale już go zabił i widziałeś, skąd i smoka wyjmujesz, jakby ci mu zlagowało.
No właśnie, ja myślałem, że ty podejdziesz ze mną.
Ej, ty kurwa powiedziałeś, że smoka masz, no to...
Ej, no zabiłem typa, kurwa.
No tak, i widać,
Dobra,
No, ci powiedział, że masz smoka.
jak chłop go...
kurwa, to zamknijcie pizdę, kurwa, jak gramy we dwóch, a nie kurwa, mówcie nam, co mamy robić, do chuja.
Ja pierdolę.
Ale kurwa, człowieku, on go zabił, widziałeś, skąd go
Ja pierdolę, smoka.
Ja go zabiłem.
zabił i dopiero smoka wyjął.
No. Skoczył.
Na tobą strzeli.
No wiem, kurwa, wiem! Chuj, w dupę!
Za czerwoną, za hangarem do lewej.
Że wy kozła ofiarnego z Szeliego chcecie robić oj glupie, glupie bungee. Żółta karteczka.
O taki. Jakiś Archer Pro. Podobno dobry jest.
A jak już mowa o ofiarach, to Randombrus znowu padł ofiarą głosicieli prawdy. Aleksander trzyma formę. Współpraca z gierką do zgadywania lokacji utracona w półtorej godzinie.
No tak, wychodzi na to, że straciłem współpracę, no z GoGeserem. To dajcie mi chwileczkę, będę musiał usunąć tego baner i zaraz wracamy do gierki.
Ponadto redaktor nie dowierza, jak specjalnym okazem Olek rzeczywiście jest. Przepraszamy, Olku, miły jesteś gość, ale co ty czasami odwalasz, to przechodzi ludzkie pojęcie. W ostatnim odcinku redakcji była omawiana drama gerberska. W komentarzach wyjątkowo dużo osób broniło Bruce'a. Ba, nawet pojedyncze komentarze broniące Kardasia były pod filmem Ostatniego Raza, u którego macie całość dramy, a to już jest jakiś znak, że Aleksander Kardasiow bronił się w miarę z sensem. Jednak jednym z większych argumentów dyskredytujących Olka w dramie było to, że na PW u Suchara się zgodził na kaskę, po czym nagle po 2 dniach wszczął dramę. Olek kłócił się z chłopakami, wyszły z tego filmy na YouTubie, po czym co robi Aliek? Na następny dzień zezłoszczony po niepocieszającej sesji Wrasta pokazuje całość konwersacji z Sucharem i wysyła też do redaktora skargi na PW.
Mi się nie chce, naprawdę. To dostaliście, kurwa, na materiale szklany od Suchara i tak dalej. Bo mnie to już pierdoli. Tutaj macie. 50k dla mnie, F idźcie sami, no to jest kurwa niezłe rozwiązanie, nie ma problemu. A później tego już nie ma pokazanego. Dobra, ni chuja się to na szczęście nie uda. Otworzyłem mi balnie na 30 minut, tak, tak, tak. I w ten sam kurwa dzień napisałem, co ja mam ci na to powiedzieć, sami wiecie, jak powiem, wszyscy jadą i tak poruszacie temat, otwieracie. W ten sam dzień kurwa powiedziałem, że mi się to nie podoba. Dosłownie chwilę później i tyle. Ale nie ma tego kurwa, nie ma tego ani u Szklany, Ani nic.
Na litość boską, Bruce, czemu nie pokazałeś tego od razu podczas dramy? Mogłeś pierwszy raz wygrać dramę, to żeś jak zwykle zbrusił. Czerwona karteczka. Okazuje się, że Aleksander odpisał, że zgodzi się za 50k odejść z kamperów, a po 2 godzinach jak wrócił z grilla, posprzeczał się z Sucharem i potępił jego śliską narrację. Tylko Olek zdecydował się tego nie pokazywać. I wyglądało to publicznie, jakby nagle po tym tekście i 2 dniach cooldownu odpalił się o tego donate gola. Nam już się nie chce tego roztrząsać. I lecymy dalej. No a jak już była mowa o Sucharze Delordzie i projekcikach, to Fiutold Tacikiewicz też się podkusił na małe spędzenie czasu z innymi twórcami.
Dole. Czuję się lekko zirytowany.
Jest fota widza z Pago i Guciem.
Wiedzieli, żebyśmy poszli też.
Wyglądają, jakby byli na piłce nożnej.
Wiedzieli, że też byśmy poszli. Kurwa, no niepocieszające troszkę. No.
Oczywiście poza kamerami, bo nienawidzi swoich widzów.
Poszedłem na piłkę prywatnie, tak z Pago, no i nie chciałem, żeby to było jakoś streamowane, tylko na zwykły trening. Nawet nie graliśmy w jakiejś dużej ekipie. Delord i Suchar znają moje podejście, że ja na streamie za bardzo, jeśli chodzi o IRL, to nie przepadam i poszedłem prywatnie. No.
Chwalił się jednak zakwasami na całym ciele po podjęciu się aktywności fizycznej pierwszy raz od dekady.
A odnośnie piłki, to kurwa się ruszam ledwie. Boli mnie brzuch, boki mnie bolą, ręce, tricepsy, bicepsy, uda, trójgłowę, czworo, pięć, wszystko kurwa mnie boli. <laughs> Czuję się, jakbym umierał. Ale to normalne, no chyba, bo sporo przerwy od aktywności fizycznej było.
No a tak to co? Dramy, dramy. Widzowie Mikropycka konfidenci wysyłają redakcji, iż Mikrocycek miał donate gola na nowy komp i jak go uzbierał, no to mówił, że zrobił upgrade. Jednak wczoraj doszło do poruszenia. Okazuje się, że Mikrus skłamał, gdyż wyświetliła mu się nazwa starej karty graficznej w powiadomieniu na ekranie.
Może pokażę.
Cyprian, pokaż specyfikację swojego komputera.
Nie pokazuję teraz. Nie będę pokazywał tego gówna.
Cyprian, czemu tam była napisana twoja stara karta graficzna RTX 3050?
Ja pierdolę.
A nie nowa? Oszukałeś nas na części komputerowe?
Nie.
Cypek, pokaż specyfikację kompika, bo jeszcze tego nie robiłeś po upgrade'zie.
Nie pokażę. Dobra, weźcie go zbanujcie, bo mi spamuje czymś, kurwa.
Co z reszta kasy? Miał być nowy komputer, a masz starą kartę graficzną, jest napisane na szocie, oszukałeś.
Kłamiesz.
Czemu masz starą kartę, kurwa, plus pierdolony? Miałeś robić 5 kółek. Oszukałeś nas na kartę graficzną. Cyprian, nie będziemy cię przezywać, będziemy spokojni, jak się przyznasz. Nie będziemy cię hejtować.
Wydało się haha, a co zrobiłeś z resztą hajsem? Ojebal nas na siano z Didi. Czemu kurwo ojebałys nas?
Wy też nieźle jesteście pojebani, że wam się chce tego cypka biednego tak cisnąć, ale jakby nie było to kaska widzów. Cypek kłamie i idzie w zaparte.
Czemu ty po prostu nie powiesz, czemu jest stara karta, tylko próbujesz szukać wymówek z Didi?
No bo
Miałeś robić 5 kółek.
Zaraz wytłumaczę, dlaczego mam tam kartę. Bo dopiero...
Ile już wyjebałeś na kurwy na Chaturbate? Co z reszta kasy? A pokażesz nam, jakie masz specyfikacje komputerowe nowe? Chyba mamy do tego prawo, jak sami dawaliśmy.
No tak, ale później
Pokazuj specyfikacje.
Później pokażę, bo na razie nie mogę, bo gram.
No cypuś, cypuś. Twoja kaska, nic nam do tego, ale oducz się kłamać. To są twoi widzowie i to oni dają ci pieniążki, Cyprian, więc ich nie kłam.
Oszukałeś nas na części komputerowe?
Nie.
Powiedz im prosto w oczy, że nie mogłeś pozwolić sobie na zakup karty, może Matula znowu skonfiskowała donaty. Po co brnąć w kłamstwo? Ostatecznie Cyprian pokazał nowy procesor. Ale widzowie nie byli pocieszeni, gdyż nie wiedzieli, co z resztą hajsu. Ważne jednak, że gierki śmigają. No a tak to Chipson se siedzi z legendką na DC i tak ostatnio się podniecił, że przez przypadek pokazał, iż zdradza Oliwkę.
Escort.pl.
Uuu.
Expose. <laughs> Spoko luzik, ja
Oliwka sad. Oliwka sad.
A czego przecież jak piszę PO? Nie wyszukuję. Nie no ja...
Ja pierdolę, ty.
<laughs> Nie,
ale były katowickie kurwy ładowane.
<laughs> Nieprawda. Nieprawda. Ja już tak opowiadałem, na streamie. To było tak.
Złapany w...
Brak słów na Raesa.
Czyli jak się zapełni ten cel, to kupisz nową kartę.
Tak. Dokupię kartę, tak, tak.